Donald Tusk powrócił do świata polskiej polityki niczym boomerang. Jego obecność nie wszystkim się jednak spodobała, jak donoszą media, polityk znalazł się w poważnym niebezpieczeństwie. czterdziestoośmioletni mieszkaniec Gdańska nosił się z zamiarem zamordowania byłego premiera. Donald Tusk, jak każdy ważny polityk, ma zarówno grono swoich zagorzałych sympatyków, jak i przeciwników. Reprezentant tej drugiej grupy zdobył się na coś wyjątkowo obrzydliwego, groził, że zabije byłego premiera. Po ostatnich wydarzeniach, jakie miały miejsce w naszym kraju, służby wyjątkowo poważnie potraktowały słowa mężczyzny. Donald Tusk dostanie kulkę w łeb? Szokujące telefony. Jak poinformował portal R M F F M, w Gdańsku doszło do kolejnego nieprzyjemnego incydentu. Funkcjonariusze policji otrzymywali na numer alarmowy zgłoszenia, w których anonimowy mężczyzna wygrażał, że zabije Donalda Tuska. Zginął Adamowicz, zginie Tusk, do widzenia, brzmiał pierwszy z telefonów. Na jednym telefonie się niestety nie skończyło. Mężczyzna dalej dzwonił na numery alarmowe, a jego słowa były wyjątkowo przepełnione agresją. Dostanie kulką w łeb, brzmiało kolejne zgłoszenie. Dziś, w okolicach godziny sześć rano, mężczyzna został schwytany, a zatrzymania dokonali funkcjonariusze z Wydziału Kryminalnego Gdańskiej Komendy Miejskiej. Jak się okazuje, jest to czterdziestoośmioletni mieszkaniec Gdańska. Wiadomo również, że nie przebywał on w miejscu swojego zamieszkania, znaleziono go w gdańskiej dzielnicy Ujeścisko. Teraz mężczyzna zostanie przesłuchany i zatrzymany do wyjaśnienia, a jego telefon został zabezpieczony jako dowód w sprawie.
Gdańsk nie jest już bezpiecznym miejscem? Mieszkańcy drżą o swoje życie. To już kolejna tak poważna sytuacja, która rozegrała się w Gdańsku w ciągu ostatnich dni. Zaledwie trzy dni temu publicznie zamordowany został prezydent miasta, a od tamtej pory pojawiło się już kilka niebezpiecznych incydentów. Wczoraj ktoś do gdańskiego sądu wtargnął z nożem, a dziś policja schwytała kolejnego, potencjalnego mordercę. Mieszkańcy nie czują się już bezpiecznie we własnym mieście. Aż strach wyjść na ulicę. Co z tego, że człowiek niewinny i nic zarzucić sobie nie może. Jedynym przewinieniem świętej pamięci Pawła Adamowicza też było tylko to, że żył, pomagał i był szczęśliwy, powiedziała jedna z rozpaczonych kobiet.